Tak, właśnie chcieliśmy ręce pani dyrektor uroczyście i na ręce pani burmistrz przekazać zieloną flagę.
Dobrze.
Bardzo, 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 bardzo dziękujemy. Piękna jest flaga.
Proszę. Odwróćcie się teraz do tego, tak, odwróćcie się.
Przedszkole Stokrotka w tym roku szkolnym uzyskało certyfikat Zielonej Flagi. Jest to najwyższe międzynarodowe wyróżnienie przyznawane szkołom i placówkom, które w sposób szczególny przyczyniają się do promowania postaw proekologicznych. Jest on nadawany na całym świecie w ramach programu Eco Schools już od 1994 roku. I pierwszym stopniem do uzyskania tego certyfikatu jest otrzymanie tytułu Lokalnego Centrum Aktywności Ekologicznej. Nasze przedszkole już w roku ubiegłym otrzymało ten tytuł. Certyfikat Zielona Flaga jest ukoronowaniem naszych działań na rzecz ekologii. Jest to takie dla nas naprawdę wyróżnienie i motywacja do dalszych działań na rzecz ekologii, w których chcemy włączyć także rodziców, jak i środowisko lokalne.
My jesteśmy skrzaty, skrzaty mieszkanie mamy, do którego wszystkich chętnie zapraszamy. Zielone ubranka nosimy, bo kolor zielony bardzo lubimy. Leśne ścieżki przemierzamy i przyrodę podziwiamy.
Możemy się pochwalić, że nasza placówka jako jedyna w powiecie, pierwsza w powiecie mrągowskim zdobyła to wyróżnienie, a koordynatorem do działań w naszym przedszkolu jest nauczycielka pani Iwona Wojtkiewicz.
Kiedy te wrzaski usłyszałam, łebek z dziupli wychyliłam i wielce się zdziwiłam. Rodzinka do lasu przyjechała i za ucztowanie się zabrała. Mama koszyk rozpakowała i wszystkich do jedzenia zachęcała. Jaś pił orężadę, Małgosia jadła cukierki, dookoła rozrzucała papier.
Nasze przedszkolaki uczestniczą w szeregu akcjach ekologicznych. Dzieci ze Stokrotki brały udział w takim dniu jak sprzątanie świata, sprzątanie Warmii i Mazur, Dzień Czystego Powietrza, Dzień Bez Samochodu. Obchodziliśmy również Światowy Dzień Wody i Bałtyku, <clears throat> także Międzynarodowy Dzień Ochrony Środowiska. Braliśmy także udział w akcji Godzina dla Ziemi, a także obchodziliśmy Święto Drzewa, które właśnie w roku ubiegłym zostało połączone z uroczystym odsłonięciem tablicy Lokalnego Centrum Aktywności Ekologicznej. No, nasze działania skupiają się wokół ekologii. Tak naprawdę przez cały rok zbieramy właśnie z rodzicami, z personelem przedszkola Plastikowe nakrętki, tonery, baterie. Także uczestniczyliśmy w akcji Zbieraj makulaturę, ratuj konie. Dzieci bardzo chętnie uczestniczą w różnego rodzaju działaniach na rzecz zwierząt.
Do przodu.
Do drzwi, do drzwi.